Moje wystąpienie dotyczy zagadnienia małoletniego w kontekście przeprowadzenia medycznego. W niniejszej prezentacji omówiłam następujące zagadnienia. Prawa i pojęcie pacjenta, pojęcie dziecka i małoletniego, zgodę na zabieg medyczny, w tym zgodę kumulatywną, pojęcie przedstawiciela ustawowego dziecka, wskazanie sytuacji, w których niezbędna jest zgoda sądu opiekuńczego na dokonanie zabiegu medycznego, a także ustalenie, czy udzielenie zgody na zabieg jest możliwe przez pełnomocnika. Prawa pacjenta to zespół uprawnień, które przysługują każdemu człowiekowi, to znaczy pełnoletniemu oraz dziecku, z tytułu korzystania z szeroko pojętych świadczeń zdrowotnych. W związku z tym pacjentem nie jest tylko osoba chora, pacjentami mogą być też osoby zdrowe, na przykład te, które są kierowane na badania okresowe przez pracodawcę, a także dzieci, które podlegają bilansom zdrowia. Na mocy ustawy zasadniczej, czyli Konstytucji RP, w przepisie artykule 68 dowiadujemy się, że każdy ma prawo do ochrony zdrowia, a każdy obywatel ma również prawo dostępu do świadczeń medycznych finansowanych ze środków publicznych. Przepis ten posługuje się dwoma sformułowaniami: każdy ma prawo i każdy obywatel ma prawo. Każdy to pojęcie szersze niż każdy obywatel, dlatego że dotyczy również cudzoziemców. Natomiast dostęp do świadczeń medycznych finansowanych z budżetu państwa zagwarantowany jest każdemu obywatelowi. Kwestie dotyczące świadczenia usług zdrowotnych w kontekście małoletniego reguluje szereg przepisów prawnych w randze ustawowej, ale także też normy, które rangi przepisów nie mają. Do takich najważniejszych można zaliczyć ustawę o prawach pacjenta, ustawę o zawodzie lekarza i zawodzie dentysty, ustawę o zawodzie pielęgniarki i położnej, ustawę o ochronie zdrowia psychicznego, czy też nie będący ustawą kodeks etyki lekarskiej.
Prawa pacjenta są zbiorem praw, które zawarte są, jak już wspomniałam, w Konstytucji, ale także innych aktach prawnych, wymienionych przed chwilą przeze mnie ustawach. I tutaj można przede wszystkim wskazać na prawo do świadczeń zdrowotnych, prawo do tajemnicy informacji, prawo do dokumentacji medycznej, prawo do przechowywania wartościowych rzeczy, do wyrażania zgody przede wszystkim na udzielenie świadczeń zdrowotnych. Jest jeszcze tych praw oczywiście więcej. Wszystkie zostały skatalogowane i można się z nimi zapoznać głównie w ustawie o prawach pacjenta i o Rzeczniku Praw Pacjenta. Można wskazać jeszcze prawa pacjenta w zakładach całodobowej opieki, mianowicie tutaj jest prawo dodatkowej opieki sprawowanej przez osobę bliską, czy też kontaktu osobistego lub telefonicznego z osobami spoza takiego zakładu, czy opieki duszpasterskiej. Jeśli chodzi o ustalenie, kim jest dziecko, bądź w rozumieniu prawa cywilnego małoletni, czy prawa rodzinnego, nie ma jednej dobrej odpowiedzi. Jedna uniwersalna definicja tego pojęcia dla całego systemu nie istnieje. Dziecko zostało zdefiniowane w międzynarodowych aktach prawnych, między innymi w Konwencji o prawach człowieka. I tak, dziecko to każda istota ludzka w wieku poniżej 18 lat, chyba że na mocy prawa krajowego uzyskało wcześniej pełnoletność. W Polsce jest to możliwe przed uzyskaniem pełnoletności, mianowicie kobieta, która ukończy lat 16 i za zgodą sądu rodzinnego wstąpi w związek małżeński, staje się osobą pełnoletnią. Dziecko jest podmiotem, dlatego też przysługują mu prawa takie jak osobom dorosłym. Konwencja gwarantuje dziecku poszanowanie jego tożsamości, godności, niezależnie od wieku i stopnia rozwoju. Także w prawie europejskim, w dyrektywie unijnej znajdujemy definicję i pojęcie dziecka inne niż w konwencji. Wiąże się ono z osiągnięciem pewnego wieku, 15 lat lub zakończenie pełnoczasowego nauczania w kraju, z którego dziecko pochodzi. Tutaj akurat mogą się ta przesłanka może się różnić w zależności od kraju pochodzenia dziecka. Wprowadzono też pojęcie młodocianego, mianowicie jest to osoba w wieku od lat 15 do 18, która już nie podlega obowiązkowi szkolnemu.
W prawie polskim definicję dziecka napotkamy w ustawie o Rzeczniku Praw Dziecka. I tutaj mamy właściwie taką główną formalną definicję. Dzieckiem jest każda istota ludzka od poczęcia do osiągnięcia pełnoletności. W Konstytucji RP z 1997 roku czytamy natomiast o zakazie stałego zatrudniania dzieci poniżej 16 roku życia. Natomiast zgodnie z wykładnią tejże konstytucji za dziecko uważa się osobę w wieku do lat 18. W polskim kodeksie cywilnym pojawiają się dwa pojęcia: pełnoletni i małoletni. Ustalono granicę 18 lat jako moment, w którym człowiek, osoba fizyczna, osiąga dojrzałość psychofizyczną i oznacza to koniec dzieciństwa, wejście w dorosłość i początek ponoszenia odpowiedzialności za własne czynności prawne. Osiemnastolatek, który jest osobą samodzielną, przysługuje mu pełna zdolność do czynności prawnych w świetle przepisów cywilnoprawnych. W kodeksie pracy z kolei uregulowano to w ten sposób. Wykonywanie pracy lub innych zajęć zarobkowych przez dziecko do ukończenia przez nie 16 roku życia jest dozwolone wyłącznie na rzecz podmiotu prowadzącego działalność kulturalną, artystyczną, sportową lub reklamową i wymaga zgody przedstawiciela ustawowego lub opiekuna dziecka oraz zezwolenia inspektora pracy. Czyli tutaj ta regulacja jest inna, to znaczy, że dziecko mimo tego, że nie osiągnęło 18 roku życia, czyli nie ma jeszcze pełnej zdolności do czynności prawnych, a wręcz ma ograniczoną zdolność do czynności prawnych, może jednak podejmować zajęcia zarobkowe, jednakże wymaga to zgody przedstawiciela ustawowego i spełnienia innych warunków wskazanych w ustawie. W prawie o stowarzyszeniach pojawia się także pojęcie małoletniego. Tutaj małoletni to osoba poniżej 16 roku życia, ale też powyżej 16 roku życia, która nie ukończyła 18 lat. I tu właśnie przypisuje się wyższej niż kodeks cywilny granicy wiekowej osiągnięcie pewnego stopnia dojrzałości. W prawie karnym nie napotkamy definicji dziecka czy małoletniego, natomiast występuje tu termin osoby nieletniej. Jest to osoba, która <clears throat> ma do lat 17 Tak? Natomiast w ustawie o postępowaniu w sprawach nieletnich mamy do czynienia z pojęciem nieletnich z kolei do lat 18 i 21 oraz nieletnich w granicach wiekowych od lat 13 do 17. Ustawą, która szerzej reguluje kwestie dotyczące relacji pomiędzy rodzicami a dziećmi, władzy rodzicielskiej, pojęcia rodziny, małżeństwa czy zawierania związku małżeńskiego, jest Kodeks rodzinny opiekuńczy. I tutaj Polski Kodeks Rodzinny Opiekuńczy stworzył pewien wyłom, który się opiera na kryterium płci. Jak już wspomniałam, umożliwiają przepisy tego kodeksu wcześniejsze uzyskanie pełnoletności kobiecie, która wstąpi w związek małżeński, tak, która ukończyła lat 16, ale oczywiście jeszcze nie 18. Jest to możliwe za zgodą sądu i wtedy w takiej sytuacji kobieta ta jest traktowana jako osoba pełnoletnia. Oczywiście nie zawsze sąd może udzielić takiej zgody. Muszą zaistnieć okoliczności, z których wynika, że zawarcie małżeństwa będzie zgodne z dobrem założonej rodziny. Dziecko jako pacjent. Udzielenie świadomej zgody na zabieg medyczny jest podstawowym prawem każdego pacjenta. W przypadku dzieci, czyli osób niepełnoletnich, małoletnich, to prawo realizuje rodzic bądź inny przedstawiciel ustawowy. Rodzic jest oczywiście przedstawicielem ustawowym. Jest to najszersze przedstawicielstwo ustawowe, jakie zna kodeks. Kwestię udzielenia zgody na zabieg medyczny dziecka regulują ustawa o zawodach lekarza i dentysty oraz ustawa o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta. Zgodnie z przepisami artykułu 17 ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, przedstawiciel ustawowy osoby małoletniej, czyli rodzic lub też inna osoba, która została ustanowiona tutaj przez sąd, wyrażają zgodę na wykonanie zabiegu medycznego u dziecka, przeprowadzenie badania i decydują o innych kwestiach dotyczących zdrowia małoletniego. Samodzielnej zgody może udzielić pacjent pod warunkiem, że jest pełnoletni, nie jest ubezwłasnowolniony przez sąd i jest zdolny do świadomego wyrażenia zgody.
Co w przypadku, gdy dziecko nie jest jeszcze pełnoletnie, ale jest zupełnie świadome i ma pewne rozeznanie co do sytuacji, w której się znajduje? W przypadku małoletniego ustawodawca przewidział instytucję tak zwanej zgody kumulatywnej, to znaczy sytuacji, w której konieczne jest pozyskanie zgody zarówno dziecka, czyli małoletniego, jak i przedstawiciela ustawowego. Wymóg pozyskania tej zgody od obu osób dotyczy zarówno zabiegów nieskomplikowanych, jak i operacyjnych o podwyższonym ryzyku. Zabiegi proste, zdefiniowane w ustawie o zawodzie lekarza, zasadniczo w przypadku małoletnich wymagają zgody przedstawiciela ustawowego. Jednakże dodatkowo niezbędna jest zgoda dziecka, które ukończyło lat 16. Przy zabiegach operacyjnych mamy podobną sytuację. Co ciekawe, zgodnie z przepisem artykułu 17 ustawy o prawach pacjenta, pacjent małoletni, który ukończył już lat 16, może wyrazić swój sprzeciw co do udzielenia mu świadczenia zdrowotnego, mimo że jego rodzic czy inny przedstawiciel ustawowy zgodził się na dany zabieg. W takiej sytuacji co ma zrobić lekarz? Niezbędne będzie pozyskanie zgody sądu opiekuńczego na wykonanie takiego świadczenia. Na marginesie dodam, że kwestię tę rozpatruje sąd opiekuńczy, czyli sąd w znaczeniu funkcjonalno-proceduralnym, z reguły sąd rejonowy, wydział rodzinny. W kwestii udzielania zgody na zabiegi medyczne względem małoletnich bardzo istotną postacią jest przedstawiciel ustawowy. Definicję przedstawiciela ustawowego, a właściwie opis jego zakresu jego działań znajdziemy w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym. W przypadku małoletnich dzieci przedstawicielami ustawowymi co do zasady, bo oczywiście nie każda sytuacja jest identyczna, są ich rodzice. Tak się dzieje w sytuacjach idealnych, kiedy są na miejscu oboje rodzice i oboje posiadają pełnię władzy rodzicielskiej. Jeśli natomiast obojgu rodzicom nie przysługuje władza rodzicielska, czyli na przykład nie żyją, nie mają pełnej zdolności do czynności prawnych, tak? Zostali pozbawieni tej władzy albo jest ona im zawieszona. Wtedy sąd opiekuńczy ustanawia tak zwanego opiekuna prawnego, który staje się w ich miejsce przedstawicielem ustawowym dla dziecka.
Zgoda sądu opiekuńczego, jak już powiedziałam, jest wymagana w sytuacjach choćby takich, kiedy rodzic wyraża zgodę na dokonanie zabiegu, natomiast dziecko, które ukończyło lat 16, takiej zgody nie wyraża. W przypadku zabiegów prostych, tak, przepisy nakładają na lekarza wymóg uzyskania zgody sądu opiekuńczego. Zgoda taka będzie konieczna, gdy małoletni, który ukończył lat 16, zgadza się, ale sprzeciwia się przedstawiciel ustawowy. Małoletni, który ukończył lat 16, sprzeciwia się, ale rodzic czy przedstawiciel inny ustawowy się nie zgadza. Sprzeciw wyraża zarówno małoletni, który ukończył lat 16, jak i przedstawiciel ustawowy. Wtedy lekarz będzie musiał zwrócić się do sądu o wyrażenie zgody bądź odmowę ostateczną. W przypadku zabiegów operacyjnych o podwyższonym ryzyku dla pacjenta podobną konstrukcję zawierają też przepisy artykułu 34 ust. 5 ustawy o zawodzie lekarza i tutaj też mamy do czynienia ze zgodą sądu opiekuńczego. Natomiast w ustępie 6 wymaga się zgody sądu opiekuńczego, gdy zabieg ma być wykonany na małoletnim bez względu na jego wiek, czyli również jeśli pacjent ukończył lat 16, a przedstawiciel ustawowy nie wyraża na niego zgody. Wystąpienie do sądu jest zasadne, gdy zabieg jest niezbędny do zażegnania niebezpieczeństwa, tak, utraty życia przez pacjenta lub ciężkiego uszkodzenia ciała, a także rozstroju zdrowia. Ta regulacja z ustępu 6 nie dotyczy przypadków tak zwanego bezpośredniego zagrożenia życia, kiedy możliwe jest wykonanie zabiegu bez zgody uprawnionej. Tutaj się odnosimy do ustępów 7 i 8 ustawy o zawodzie lekarza. I dotarliśmy do tak zwanych dylematów moralno-etycznych. Czy zatem zasadna i etyczna będzie decyzja lekarza poparta orzeczeniem sądowym, która jest sprzeczna z podwójnym sprzeciwem, to znaczy sprzeciwem, który wyrazili zarówno rodzic, jak i dziecko. Wiemy, że orzeczenie sądowe jest niezbędne w przypadku sprzecznych stanowisk rodziców. Rodzice dodatkowo są uprawnieni do decydowania o losach małoletniego. Jeśli jeden się zgadza, a drugi sprzeciwia zabiegowi, lekarz wtedy powinien się zwrócić do sądu o rozstrzygnięcie. Natomiast jeżeli oboje się sprzeciwiają, zarówno rodzic, jak i dziecko, i lekarz zwraca się do sądu o decyzję, tak, o wydanie orzeczenia, to w takim razie, jeżeli orzeczenie będzie sprzeczne z wolą rodzica i dziecka, no to też zabieg będzie wykonany sprzecznie z ich wolą. Pozostawiam Państwu pod rozwagę ten dylemat. Zgoda sądu opiekuńczego, a zgoda jednego z rodziców. Może być tak, że potrzebna jest zgoda obojga rodziców, ale kontakt z nimi jest na przykład z jednym z nich jest niemożliwy albo utrudniony. Wtedy uznaje się, że wystarczająca jest zgoda drugiego rodzica. Jeśli jednak lekarz poweźmie wątpliwość w tym zakresie, może zwrócić się o wydanie orzeczenia do sądu opiekuńczego, które niejako zastąpi zgodę tego drugiego rodzica. Najczęściej sąd udziela zgody na leczenie dziecka wtedy, gdy ma ono tylko jednego przedstawiciela ustawowego, z którym lekarz nie może nawiązać kontaktu, lub gdy na przykład stan zdrowia tego przedstawiciela ustawowego nie pozwala na wyrażenie przez niego świadomej zgody na zastosowanie medycznych procedur względem małoletniego. Czy możliwe jest ominięcie procedury przez lekarza uzyskania zgody sądu na leczenie dziecka? Mogą pojawić się sytuacje, w których z pewnych względów rodzic nie będzie mógł wyrazić zgody na leczenie dziecka i tutaj przewidziano pewną możliwość ułatwiającą właściwie funkcjonowanie lekarzom. Mianowicie takim rozwiązaniem może być udzielenie przez rodzica innej osobie, najczęściej członkowi rodziny, pełnomocnictwa do składania oświadczeń woli i dokonywania innych czynności prawnych, faktycznych, które dotyczą opieki medycznej nad dzieckiem. Oczywiście zakres uprawnień takiego pełnomocnika jest ściśle określony i w pełnomocnictwie wskazuje się, do czego jest on umocowany. Zatem możliwe jest skuteczne udzielenie przez rodzica pełnomocnictwa, ale powinno być ono precyzyjnie i szczegółowo określone i wskazywać dokładnie zakres uprawnień pełnomocnika. Takie pełnomocnictwo powinno być sporządzone w formie pisemnej z podpisem notarialnie poświadczonym. Sąd Najwyższy wypowiedział się w tej sprawie w uchwale z dnia 13 maja 2015, sygnatura akt 3 CZP 19/15 i wskazał, że przedstawiciel ustawowy małoletniego dziecka może udzielić pełnomocnictwa do złożenia oświadczenia o wyrażeniu zgody na leczenie dziecka. Stwierdził jednak, że pełnomocnictwo do wyrażenia zgody może mieć charakter zarówno pełnomocnictwa do poszczególnej czynności, jak i pełnomocnictwa rodzajowego w przypadku leczenia periodycznego wymagającego powtarzalnych zabiegów lub diagnostyki, z tym, że charakter musi być ściśle określony.
Kiedy lekarz podejmuje samodzielne decyzje bez uzyskania zgody przedstawicieli ustawowych, a także bez zgody sądu opiekuńczego? Otóż w sytuacji, gdyby zwłoka w podjęciu leczenia czy przeprowadzeniu zabiegu groziła pacjentowi niebezpieczeństwem utraty życia, ciężkiego uszkodzenia ciała lub ciężkiego rozstroju zdrowia, co powinien uczynić w miarę możliwości po zasięgnięciu opinii drugiego lekarza tej samej specjalności. O czynnościach, które lekarz wykonał względem małoletniego, musi niezwłocznie zawiadomić przedstawiciela ustawowego bądź opiekuna faktycznego lub też sąd opiekuńczy. Przejdźmy do wniosku. A zatem nie istnieje jedna uniwersalna definicja czy pojęcie małoletniego. Tak w prawie międzynarodowym, europejskim, jak i w naszym prawie polskim. Różne akty prawne wyznaczają różne zakresy pojęcia dziecka i jego samodzielności na gruncie prawnym. Dziecku przyznano atrybut podmiotowości. Będą się więc do niego stosowały przepisy dotyczące dorosłych pacjentów. Co do zasady, dziecko w przypadku świadczeń medycznych reprezentowane jest przez swego przedstawiciela, którym jest na ogół rodzic, który z kolei powinien wyrazić zgodę na wskazany przez lekarza zabieg. Małoletni, który ukończył lat 16, ma prawo wyrazić zgodę bądź złożyć sprzeciw co do przeprowadzanych względem niego procedur medycznych. W sytuacji, gdy rodzic bądź dziecko nie wyrażą zgody, czy też w sytuacji ich odmiennych stanowisk, a także w przypadku, gdy lekarz nie może skontaktować się z rodzicami dziecka, gdy dalsze leczenie nie może zostać opóźnione, a czekanie może oznaczać zagrożenie życia lub zdrowia, taki lekarz powinien zwrócić się do sądu opiekuńczego o zgodę na leczenie. Gdyby z kolei zwłoka w działaniu mogła grozić dziecku utratą życia lub zdrowia, lekarz może nawet od tej procedury odstąpić, o ile skonsultuje to z drugim lekarzem tej samej specjalności. Można pominąć procedurę występowania do sądu, gdy niemożliwy bądź utrudniony jest kontakt z rodzicem, jeśli rodzic ten wcześniej złoży stosowne pełnomocnictwo dotyczące postępowań medycznych względem małoletniego.